Informacje Polsat News o 21:00. Tragiczny pożar w Domu Pomocy Społecznej w Fabianowie w Wielkopolsce. 3 osoby trafiły na obserwację do szpitala. W pożarze zginęła 55-letnia kobieta. Przy telefonie rzecznik Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Pleszewie Mariusz Glapa. Dobry wieczór. Proszę powiedzieć, co się stało, dlaczego doszło do wybuchu pożaru?
Dobry wieczór. No cóż, przyczyn pożaru w tym momencie jeszcze nie znamy, trwa dochodzenie. Natomiast rzeczywiście zginęła w nim jedna z pensjonariuszek ośrodka Domu Pomocy Społecznej w Fabianowie. To jest dom pomocy dla upośledzonych umysłowo kobiet.
Z tych informacji, które do nas dotarły, to ten bilans, że jedna osoba zginęła, a 3 trafiły na obserwację do szpitala. W jakim one są stanie?
W tym momencie, z tego co się orientuję, stan jest ich stabilny, także nie powinno być żadnych większych powikłań zdrowotnych.
A co z resztą w takim razie pensjonariuszy?
A reszta pensjonariuszy i pracownicy zostali przeniesieni do drugiego z budynków tego ośrodka. To jest taki budynek dodatkowy, który znajduje się obok tego głównego, w którym wybuchł pożar.
My widzimy zdjęcia z akcji ratowniczej. Ona była trudna. To jest budynek niezbyt wysoki, ale jednak to nie jest parterowy budynek, prawda?
Tak, zwłaszcza że pożar wybuchł na pierwszym piętrze. To pierwsze piętro znajduje się na ponad dosyć wysokim parterem. Także żeby dostać się do ognia bezpośrednio, musieliśmy użyć tutaj podnośnika SH-24, z którego podano pierwsze prądy gaśnicze.
Oprócz tej technicznej strony na pewno trudna akcja była, jeśli chodzi o samych pensjonariuszy, skoro to jest Dom Pomocy Społecznej osób niepełnosprawnych, więc ewakuacja jak przebiegała, bo tu było pewnie... No nie było trudno to, żeby wybuchła panika.
No tutaj popisali się pracownicy i opiekunowie z tego ośrodka, którzy przeprowadzili ewakuację praktycznie przed przyjazdem Straży Pożarnej. Strażacy wyciągnęli z dymu, wyprowadzili tylko 5 osób, właśnie tych najciężej poszkodowanych. Z tych 5 osób 3 trafiły do szpitala.
Czy ten dom w tej chwili jest w takim stanie, że pensjonariusze będą mogli wrócić do niego, czy tam spore są zniszczenia?
Zniszczeniu uległo jedno pomieszczenie, prawie całkowicie, no i 2 pomieszczenia zostały przez dym i ogień uszkodzone. Także myślę, że po krótkim czasie pracownicy i pensjonariusze będą mogli do tego ośrodka wrócić.
Ale te pomieszczenia to są jakieś konkretne pokoje pensjonariuszy, czy to jest jakaś, nie wiem, świetlica, sala wspólna?
Z tego, co przekazywano mi, pomieszczeniem, które się spaliło, była izolatka.
Mariusz Glapa, rzecznik Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Pleszewie. Dziękuję bardzo za te informacje.